Przeciwnie. Jestem w świetnym nastroju. Właśnie po raz 30 myślałam sobie, jak to dobrze, że panu odmówiłam i że nie będę pańską żoną. Nie wstydzę się pana. Mało tego, że się nie wstydzę, nie chcę się wstydzić. Alosza, dlaczego ja pana nie szanuję? Bardzo pana kocham, ale pana nie szanuję. Gdybym szanowała, nie gadałabym przecież o tym bez wstydu, czy nie tak? Koniecznie chciałam się z panem podzielić pewnym moim pragnieniem. Chcę, żeby ktoś mnie sterał. Ożenił się ze mną, a potem sterał, oszukał, odszedł i wyjechał. Nie chcę być szczęśliwa! Ach, pragnę nieładu. Ciągle mam chętkę podpalić dom. Wyobrażam sobie, jak się zakradnę i po kryjomu podpalę. Obowiązkowo po kryjomu. Wszyscy gaszą, a dom się pali. A ja swoje wiem, ale milczę. Jakie to nudne. Niech sobie wszyscy będą biedni, a ja bogata. Będę się żywiła cukierkami, popijała śmietanką, a innemu nie dam. Jeżeli będę biedna, kogoś zamorduję. A zresztą, jeżeli będę bogata, też może zabiję. Po co tak siedzieć bez zajęcia? Nie chcę być święta! Co mi zrobią na tamtym świecie za najcięższy grzech? Pan powinien to wiedzieć dokładnie. Przyszłabym, osądziliby mnie, a ja ni stąd, ni zowąd roześmiałabym się im w oczy. Okropnie chce mi się podpalić dom. Nasz dom, Alosza. Pan mi dalej nie wierzy. Pan jednak mną gardzi. Po prostu nie chcę czynić dobra, chcę czynić zło. To wcale nie choroba. Żeby nic nigdzie nie zostało. Boże, Alosza, myślę czasem, żeby narobić okropnie dużo zła i wszelkiej obrzydliwości. I że długo to będę robić po kryjomu, aż nagle wszyscy się dowiedzą. Otoczą mnie i będą wytykać palcami. A ja będę się im przyglądać. To bardzo przyjemne. Dlaczego to sprawia taką przyjemność, Alosza?
Wie pan, wszyscy w tej sprawie jakby się kiedyś zmówili kłamać i kłamią. Wszyscy mówią, że nienawidzą zła, a w duchu wszyscy je lubią. Stawiają teraz przed sądem pańskiego brata za to, że zabił ojca. A wszyscy lubią to, że on ojca zabił. Lubią. Wszyscy lubią. Wszyscy mówią, że to okropne. A w duchu wszyscy to lubią. Ja pierwsza to lubię. Wie pan, Alosza? Wie pan, chciałabym. Alosza, niech mnie pan ratuje. Niech mnie pan ratuje. Czy komukolwiek na świecie powiem to, co panu? Przecież mówiłam prawdę, prawdę, prawdę! Zabiję się, bo mam wstręt do wszystkiego. Wstręt do wszystkiego, do wszystkiego! Alosza, dlaczego pan mnie wcale nie kocha? A będzie pan po mnie płakał? Będzie pan? Nie dlatego, że nie chciałam zostać pańską żoną, ale po prostu po mnie. Po prostu płakać. Tylko pańskich łez mi potrzeba. A wszyscy inni niech mnie ćwiartują, depcą, wszyscy, wszyscy, nikogo nie wyłączając. Bo nie kocham nikogo! Słyszy pan? Nikogo! Owszem, nienawidzę.